Omawiane. A wracając do biografii autorki, książka i film Pianistka jest oparta na jej biografii i stąd, jeśli Państwo znacie książkę i oglądaliście film, to wiecie Państwo, jak skomplikowaną i ciężką biografię miała bohaterka, a również autorka książki Jelinek. W wieku czterech lat, to też się dowiedziałem, to też jest opisane w tym artykule, który przywołuje, potrafiła przez kilka godzin nieustannie <clears throat> przepraszam, biegać po mieszkaniu. I matka skonstatowała, że to jest przejaw choroby psychicznej i od czterech lat Jelinek leczyła się psychiatrycznie w klinice znanego wiedeńskiego psychoanalityka Apergera. Wspominam o też o tym nie bez kozery, bo w, w tej wypowiedzi po otrzymaniu Nagrody Nobla Jelinek skonstatowała: w wieku czterech lat miałam kontakt z muzyką. To była jedyna rzecz, na którą matka jej pozwalała. Słuchanie i uczestniczenie w tworzeniu muzyki. To była pierwsza rzecz, taka, taki przejaw wolności, na który, dzięki, na który Jelinek mogła sobie pozwolić. W wieku osiemnastu lat do tego doszło pisanie. Właśnie wspomina, że pisanie i muzyka to były dwa sposoby, na dwa sposoby wymknięcia się spod tego jarzma matki i też uczestnictwa w, w terapiach psycho, psycho, psychoanalitycznych. <clears throat> Przepraszam. I rozpoczęła swoją twórczość od książek, które były w konwencji surrealistycznej. Krytyka literacka w, przy, przyjęła jej debiut pod koniec lat sześćdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych dosyć sceptycznie. Wiele osób odnosiło się do jej twórczości jako do pewnego rodzaju pokłosia już istniejącej działalności literackiej w Austrii. No jednym z takich twórców, proszę mnie poprawić, jak pamiętam, był Ernst, Ernst Jandl.
Jandl, tak.
Tak, pamiętam, że zro- zrobiło na mnie duże wrażenie jego poemat Schnitz Grimm.
Ernst Jandl.
Rozpoczyna się od słów ta, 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 ta i to jest poemat pacyfistyczny, który, w którym w ogóle nie pada żadno, żadne słowo, które ma w sobie, w sobie znaczenie. Cały poemat jest skonstruowany właśnie ze słów, które są onomatopejami, ale nie mają znaczenia takiego bezpośredniego, leksykalnego. I cóż, e, tworzyła e, w konwencji surrealistycznej e, i takim otwarciem było na inny rodzaj prozy, inny rodzaj twórczości była właśnie Pianistka oraz wcześniejszy utwór Klara S. Tekst jest poświęcony Klarze Schumann.
Bardzo ciekawa postać. Możliwe, że to ona pierwsza nagłośniła, w, no jeszcze inni filozofowie, między innymi Adorno też wspominał o Klarze Schumann, ale w, z tego co wiem, to właśnie dzięki Jelinek Klara Schumann stała się bohaterką, bohaterką literacką. Teraz, o teraz często się powraca do, do tej postaci. Jej mąż, słynny muzyk Schumann, bardzo dyskredytował twórczość kobiet. Stwierdził, że kobiety nie są w stanie tworzyć i jedyne, co ich pociąga, to jest fizykalność, a z fizykalności nie, mo- nie może być żadnej twórczości literackiej. Równolegle, tu już jeszcze w, równolegle do twórczości prozatorskiej, Jelinek pisała dramaty oraz poezję, która jest najmniej znaną częścią jej twórczości literackiej. Zajmowała się też publicystyką. W, na stronie, którą prowadzi, w dwa tysiące dwunastym roku zamieszczała mocno politykujące artykuły, między innymi poświęcone Pussy Riot. Wypowiedziała się w swoim tekście śpiewać, krzyczeć, tańczyć, apologetycznie. Uważa, że to jest bardzo ciekawy przejaw kultury, ale też walki o, o niepodległość osobniczą i, i społeczną. I tak jak już Państwu wspomniałem, nurt właśnie prozatorski, dramaty Jelinek oraz twórczość publicystyczna są, ty, są tymi elementami, które są najlepiej znane wśród czytelników polskich, ale też na Zachodzie, w Europie. A poezja jest tym nurtem, który był tworzony od, właściwie od samego początku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku powstał jej pierwszy wiersz, który dotyczył krwistości Chrystusa. Krew, krew wypływała z Chrystusa i nauczyciel religii, w, innymi słowy, Jelinek miała problemy i mogła być relegowana ze szkoły za napisanie o tego utworu. I teraz mamy możliwość właściwie po raz pierwszy w, w polskiej tradycji literackiej czytać twórczość poetycką Jelinek w tak dużym zbiorze. Chciałem się pana zapytać o panie Erneście, skąd pomysł na powstanie, na powstanie o tej książki?
To, nie, to był nie, nie nasz pomysł. Ani, to nie był ani mój pomysł, ani mojego współtłumacza, tylko naszego przyjaciela z Austrii, y, y, Aloisa Edera. On był kiedyś lektorem języka niemieckiego tutaj na Uniwersytecie Wrocławskim. Zaprzyjaźniliśmy się, no i Tłumaczył on niektóre moje utwory, ja tłumaczyłem proponowane mi utwory pisarzy austriackich. Kiedy pani Jelinek dostała Nagrodę Nobla, no to zaproponował nam, żebyśmy przetłumaczyli. Ja mu powiedziałem, tak z głupia frant, jak Jelinek da nam prawa na, te, na, na jej utwory jakieś, to my to przetłumaczymy. No on to załatwił. Po prostu dostaliśmy na wiersze i na pięć esejów, z których jeden nam skradziono. To zrobiło wydawnictwo W A B, ale machnąłem na to ręką. Nas był, nasz esej był wcześniej, przekład tego eseju był wcześniej opublikowany w Odrze, więc jak ktoś chce plagiatować, to ich sprawa. No i, i stąd powstały e, tłumaczenie tych wierszy. E, były publikowane przed tą książką e, w Odrze dwukrotnie, w Pomostach i w stro- opolskich stronach. Nie liczyliśmy, że ktoś zechce wydać e, cały tomik, bo to jest jedyny tomik, który ona wydała, więcej nie ma. No więc <laughs> tu w Tajnych Kompletach kiedyś wspomniałem o tym, że szukam wydawcy na, na ten tomik, no i, no i dzisiaj jest.
Bo takie rzeczy się zdarzają.
Tak, zdarzają się. Najlepiej mój ko- kolega, współtłumacz Marek Nowak obliczył, że za to tłumaczenie tej książki za godzinę tłumaczenia dostaliśmy siedemnaście i pół grosza. <laughs> No więc, że praca na pewno nie była jakoś opłacalną.
Cóż, no...
No ale czy wszystko musi być opłacalne? Zarobiliśmy na Thomasie Bernhardzie, na Kalkwerk. Dzięki oczywiście Krystianowi Lupie, który yy, steatralizował to i zrobił furorę światową. No a ponieważ było to nasze tłumaczenie, jak napisał Lupa, kongenialne, no wobec tego <laughs> i pieniądze się sypnęły. Trzy razy w telewizji to było. No, a <laughs> telewizja nie najgorzej płaci. No ale Nowy Jork też zapłacił, bo tam to było wystawione w jakimś festiwalu. Czyli na jednym się zarabia, na drugim się traci. Bo nie sądzę, żebyśmy jeszcze na Jelinek cokolwiek zarobili <laughs> w tobie. Ale nie mam, nie o tym mówiłem, więc chciałem, że to było tak. Nie było to nasz pomysł. Była ta inspiracja od kolegi z, od, od kolegi z nauczyciela, germanisty i poety, wydawcy.
Tak, nie wspomniałem, że właśnie współtłumaczem jest Marek Felix Nowak i właśnie pan Ernest. Ciekaw jestem, w jaki sposób Tłumaczyło się te wiersze.
No to ja nie byłem w stanie przetłumaczyć tych wierszy. On też nie. Mogliśmy tylko to zrobić wspólnie. Czyli podpisane jest każdy wiersz, bo ostateczny szlif, ostateczne dopracowanie to już każdy z nas robił oddzielnie. Ale rozbiór filologiczny, no to była makabra, no tu nic nie można było zrozumieć. Pierwsze przeczytanie to ja nic nie wiedziałem, chociaż no, znam gorzej język niemiecki od Marka, no ale wystarczająco dużo, żeby czytać po niemiecku. Nie, to to się nie dało. No, dopiero to była trudna robota rozbioru. Po rozbiorze filologicznym, po dokładnym, tam czasami mieliśmy jedno, jedno słowo miało jakieś piętnaście znaczeń. Z tego trzeba było wybrać jedno do tłumaczenia. No i, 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 i tak wyglądała ta praca, linijka po linijce, słowo po słowie. Przecież jeszcze ile się namęczył tutaj obecny pan Jacek Bierut przy, jako redaktor tej książki, ileśmy się jeszcze nakłócili przy tym, żeby, żeby to wyszło jak najlepiej. No, to była naprawdę trudna praca, no ale nie była to, jeśli chodzi o, o, o wiersze, no to w, chyba w październikowym numerze Odry, Odry ukazały się łatwiejsze trochę wiersze e, Hansa Karla e, Hartmanna, takiego też poety dosyć sfiksowanego. No ale no, tam wszyscy są, wszyscy są sfiksowani. Każdy pisarz ma trochę odchyłów, czy w prawo, czy w lewo.
Mówi pan o Austrii.
Mówię o Austrii, mówię o Polsce, o pisarz każdy jest troszkę prze, prze, przetrącony. No.
Liczyłem na to, że wspomni pan bezpośrednio o Austrii, bo to <laughs> współgra z pewną koncepcją.
Jedno. No ale na przykład Jelinek. Jelinek chodziła do szkoły klasztornej, katolickiej szkoły klasztornej. Tam była jedno było ważne, posłuszeństwo. No to jak się wyrwała, to potem wstąpiła do partii komunistycznej, Komunistycznej Partii Austrii. No ale tam była, no, no była jakiś czas, ale stwierdziła, że to nie to, bo ona sądziła, że zwalczy kapitalizm, ale to kapitalizm ich zwalczył.